Dzień dobry, nazywam się Paweł i uwielbiam muzykę oraz fizykę. W tej kolejności, nieodwrotnie. Chciałbym dzisiaj pokazać doświadczenie, w którym łączą się te dwie moje pasje, a mianowicie gasnące świeczki, czyli energia fali akustycznej. Do jego wykonania potrzebujemy głośnika podłączonego do źródła dźwięku, stojącej świeczki oraz zapalniczkę. Zapaloną świeczkę ustawiamy naprzeciwko basowej części głośnika. Włączamy muzykę zawierającą dźwięki basowe. Płomień świeczki odchyla się. Płomień świeczki odchyla się w rytm muzyki w kierunku przeciwnym do rozchodzącego się dźwięku. Gdy zwiększymy głośność, to płomień świeczki odchyla się coraz bardziej i może nawet zgasnąć. W drugiej części naprzeciwko głośnika ustawiamy 6 zapalonych świeczek i powoli zwiększamy głośność. A teraz wyjaśnię, o co chodzi w doświadczeniu. Rozchodzenie się dźwięku polega na przekazywaniu drgań jednych cząsteczek ośrodka następnym. W powietrzu jest to fala podłużna, czyli drgania cząsteczek powietrza, które są równoległe do kierunku rozchodzenia się. Fala akustyczna, czyli dźwiękowa, przenosi energię. Energia fali jest wprost proporcjonalna do kwadratu amplitudy, czyli do największego wychylenia.
Kiedy zwiększamy głośność, to cząsteczki drgają coraz silniej, a wraz z nimi płomień świeczki. Im dalej od źródła, tym mniej energii dociera i mniejsze są drgania cząsteczek. Świeczki najlepiej reagują na dźwięki basowe, ponieważ one są najcichsze, czyli mają najmniejszą częstotliwość, więc świeczka może nadążyć za takimi drganiami. A jakie zastosowanie praktyczne wynika z tego doświadczenia? W jaki sposób fale dźwiękowe gaszą płomień? Ponieważ działają na tlen, jeden z wierzchołków trójkąta ognia, czyli trzech elementów niezbędnych do tego, żeby coś się paliło, pozostałe to ciepło i paliwo. Cząsteczki tlenu pod wpływem fali dźwiękowej zagęszczają się i rozdzierają. Ten falujący ruch sprawia, że jest ich coraz mniej w miejscu, w którym zachodzi proces spalania. W efekcie płomień gaśnie. Przygotowując się do doświadczenia, korzystałem ze strony internetowej fizyka.net.pl. Dziękuję za uwagę. Czy wiecie, że jest wiele aplikacji na telefon lub na inne urządzenia, które umożliwiają przeprowadzanie doświadczeń z różnych dziedzin nauki? Można się przy tym nieźle bawić. Zobaczcie sami. Świeczka nie zgasła sama, ale fale dźwiękowe, które działają na tą świeczkę, powodują, że ta świeczka przygasa, ponieważ jest strasznie głośno i fale dźwiękowe są bardzo mocne.